Ulepszone pełne odgięcie od teraz wspiera dynamiczną zmianę wymiarów na ekranie roboczym. Wystarczy chwycić dany wymiar i go przeciągnąć lub kliknąć na niego i wpisać wartość. Dodatkowo pojawiła się opcja zmiany kierunku odgięcia. Utworzę teraz odgięcia najpierw po jednej stronie, później po drugiej z tymi samymi parametrami. Częściowe odgięcie posiada te same ulepszenia jak całkowite odgięcie, dynamiczną zmianę wymiarów czy zmianę kierunku odgięcia. Teraz utworzę częściowe odgięcie po obu stronach. Jeszcze rozłożenie elementu i operacja została zakończona. Przejdę do kolejnego przykładu. Na początek utworzę pełne odgięcie. Teraz zmienię sposób odgięcia na odgięcie typu S. Nowe opcje zostały dodane, aby łatwiej kontrolować tego typu zgięcia. Teraz można bezpośrednio wprowadzić promień każdego zgięcia w oknie dialogowym. Pojawił się także nowy sposób kontroli długości. Zamknę jeszcze narożniki, wprowadzając przerwę między krawędziami. Na końcu rozłożę element. W kolejnym przykładzie stworzę całkowite odgięcia na wskazanych ścianach. Następnie dokonam rozcięcia przenikających się narożników. Usprawniono tę operację. Dodam przerwę do rozcięcia, a następnie rozłożę odgięcie blachy.